Słuchajcie, jestem Rost, a w tym oto filmie podejmiemy pod rozważania dwie kwestie. Po pierwsze, wielki powrót bunny, a po drugie, przecieki mapy i jak będzie wyglądała właśnie mapa na dwunasty chapter naszej Piggy. Oczywiście, jeżeli takie filmy wam się podobają, to pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi na tym kanale, to klikajcie w tego czerwonego suba, aby stał się szary, ponieważ ponad sześćdziesiąt procent z was tego nie zrobiło. Więc szybko to zmieńcie, ponieważ założyłem się z Pandą Gaming, to pierwszy dojdzie do stu pięćdziesięciu widzów i ogólnie przegrany ustawia awatar zwycięzcy na czterdzieści osiem godzin na YouTubie, więc no, zostawiajcie suby, to Panda będzie miał mój awatarek przez dwa dni i będzie ciekawie. Także lecimy, kochani, no i pamiętajcie o konkursie sto dwadzieścia Paysafecard do wygrania, linka macie w opisie, także serdecznie was tam odsyłam i zapraszam. Okej, a więc pierwsze co wiemy o dwunastym chapterze, no to, że pojawia się tam nowy skin. Jest to skin mister Bull i ten skin już jego przeciek był, teraz widzicie go na ekranie. I ogólnie powiem wam, że jeżeli chodzi o tego skina, to związany jest on właśnie z nadchodzącym chapterem i to jest taki, no jakby ala inżynier, jakiś budowniczy, coś w ten deseń. Do tego jeżeli chodzi o chapter dwunasty, no to wiemy, że dochodzą nowe animacje do naszego cyborga mister P. I poza tym, kochani, wiemy, że dwunasty chapter będzie czymś naprawdę niesamowitym, no bo naprawdę dłuższy czas będą ten chapter tworzyli. Już na dniach powiem wam, że no pewnie około tygodnia i ten chapter dwunasty ujrzymy. Jednak pytanie jest na chwilę obecną, gdzie będzie miała miejsce ta mapa? Cóż, na to mamy odpowiedź. Może i niepełną, ale na razie myślę, że dosyć fascynującą. A mianowicie dostaliśmy przeciek mapy na dwunasty chapter i jest to bardzo mały kawałek mapy. Zostało zrobione zdjęcie, screenshot tego, co możemy się spodziewać w dwunastym chapterze. Oczywiście teraz to zdjęcie widzicie na ekranie, no bo jakby inaczej. Wygląda to jak jakiś obiekt naukowy, być może to będzie jakieś laboratorium pana mister P, ewentualnie miejsce, do którego udaliśmy się po przejściu z tego, gdzie skończyliśmy na jedenastym chapterze, no bo według mnie wygląda to dosyć podobnie i być może tu będzie właśnie jakaś ukryta baza mister P pod ziemiami, czy coś tego typu. No wiecie, takie miejsce, w którym prawdopodobnie stworzył swoją truciznę i to wszystko miało miejsce. Czyli można by tak powiedzieć, że dwunasty chapter będzie miał miejsce tam, gdzie wszystko teoretycznie się zaczęło, czyli tam, gdzie stworzono truciznę. Jeżeli przyjrzycie się po prawej stronie, tam przy tej szybie, to widać, że tam jest jakaś ciemność na dole, co znaczy, że prawdopodobnie będziemy mogli się przemieszczać tak jakby dwoma piętrami, czyli prawdopodobnie albo będą jakieś schody, które będą nas prowadziły na jakieś jeszcze niższe piętro, albo istnieje opcja, że dodadzą windę czy coś tego typu, to też byłoby naprawdę ciekawe. By the way, jeżeli chodzi o nazwę mapy, no to strzelam, że coś będzie typu Lab, Laboratorium or Facility, czyli tak jakby obiekt naukowy. Myślę, że coś w ten deseń. Zobaczymy, czy miałem rację, ale tak myślę, że to jest najbardziej prawdopodobne. Przy okazji nie zapomnijcie i wy napisać w komentarzach, co wam kojarzy się z tym zdjęciem i co według was może to być.
Okej, jednak na temat chapteru dwunastego wiemy trochę więcej rzeczy, ponieważ jeden z zagranicznych youtuberów przeprowadził wywiad z twórcami naszego Piggy i z tego wywiadu wyszło kilka ciekawych informacji. Między innymi to, że jeżeli chodzi o Bunny i o George'a, to dla twórców są to najważniejsze postacie i jeszcze z nimi jest związana przyszłość. Tak, no to oznacza jedno. Po pierwsze, że George żyje, ale to raczej wszyscy wiedzą, a po drugie, że Bunny żyje. Tak, ten duch przedstawiony w właśnie tej wieży, prawdopodobnie był to właśnie cień, a nie duch, ponieważ skoro ta postać jest bardzo ważna, no to prawdopodobnie ujrzymy ją w dwunastym chapterze. No chyba że ujrzymy ją jako ducha, to byłoby naprawdę ciekawe, ale raczej stawiam, że będzie normalną postacią. Natomiast jeżeli chodzi o naszą Bunny, to naprawdę nie wiemy, co się z nią stało. Czy jest zainfekowana, czy jest zdrowa, czy może co innego w tym momencie jej się stało. Ponieważ skoro ta postać jest ważna, to w dwunastym chapterze prawdopodobnie usłyszymy zakończenie jej historii i jej historia, no jak sami już zresztą słyszycie, po prostu nie jest jeszcze zakończona. Tak samo jak historia George'a. Do tego jeszcze twórcy powiedzieli, a właściwie to twórca, że jeżeli chodzi o naszego mister P, to jest to również postać nieskończona i nie poznaliśmy całej jeszcze jego historii i to, co szykuje się, będzie taki wielki mind blow dla nas wszystkich, ponieważ zrobią coś niesamowitego, jeżeli chodzi o tą postać, rzecz, o której raczej nikt nawet nie pomyśli. Więc prawdopodobnie jest duża szansa na to, że nasz mister P przetrwa ten chapter dwunasty, a my dowiemy się na jego temat czegoś, czego nie wiedzieliśmy przez całą właśnie naszą historię tych wszystkich chapterów. Dowiemy się czegoś takiego, że po prostu zmieni to na nasze spojrzenie na tą postać i być może okaże się, że tak naprawdę mister P jest tym dobrym, a nie złym. Chociaż to byłby naprawdę duży taki przewrót sytuacji i w ogóle, ale zobaczymy. Skoro powiedziano, że to, co z nim zrobili, będzie taki wielki mindblow dla nas, więc no jak myślicie, co mogli zrobić z naszym mister P? Do tego pójdzie jeszcze jedna bardzo ważna akcja, a mianowicie twórcy postanawiają wrócić do pierwszego chapteru, drugiego chapteru oraz trzeciego chapteru i dodać trochę więcej historii, rozjaśnić całą tą backstory, powiedzmy, naszej Piggy i dowiemy się między innymi więcej rzeczy na temat naszego Dogiego, naszego pieska, bo wiemy w sumie na razie, że jest tylko policjantem i nic więcej, a o innych postaciach, na, tak, na przykład takim George'u wiemy całkiem sporo, natomiast jeżeli chodzi o Dogiego, no to informacje są naprawdę małe, a jeżeli powrócą naprawdę do tego pierwszego, drugiego, trzeciego chapteru i tą historię tam po prostu rozszerzą, no to dowiemy się na pewno kilku innych ciekawych rzeczy. Do tego twórcy powiedzieli, ile procent swojej tak jakby fabuły całej Piggy wprowadzili już w życie. Mianowicie jest to siedemdziesiąt procent.
Co oznacza, że przekroczyliśmy połowę, jednak trzydzieści procent jest to całkiem sporo i skoro zmieszczą to wszystko w dwunastym chapterze, to albo chapter dwunasty będzie naprawdę długi, albo po prostu chapter dwunasty nie jest jeszcze tym ostatnim. Chociaż według mnie, jeżeli chodzi, no, że mają siedemdziesiąt procent i jeszcze trzydzieści procent zostało, to prawdopodobnie po prostu ten chapter dwunasty będzie miał długą cutscenkę końcową i być może dłuższą środkową. Na mapę będzie dużo easter eggów, a do tego planują właśnie rozwinięcie scenek końcowych w chapterze jeden, dwa i trzy, co wiąże się z tym, że ogólnie ta całość prawdopodobnie może i będzie miała te trzydzieści procent całej historii. Zdradził też, że pojawienie się tej Bunny w tej wieży jako właśnie taki cień a la duch nie był przypadkiem i została ogólnie ona tam umieszczona celowo, żeby właśnie gracze snuli teorię na temat tej postaci. I ogólnie jeżeli chodzi o tą Bunny, to według mnie jest to bardziej cień, chociaż o tym już raczej wam wspominałem, ponieważ no jeżeli byłby to duch, to oznaczałoby, że ona nie żyje, a jest to bardzo ważna postać, więc no byłoby to trochę głupie, jeżeli by ją zabili. Przejdźmy do tego, jak zakończy się dwunasty chapter, bo na ten temat również dostaliśmy trochę informacji. Po pierwsze, chapter dwunasty, jak powiedzieli twórcy, ma odpowiedzieć na każde pojedyncze pytanie dotyczące całej tej wielkiej fabuły naszej Piggy. Co oznacza jedno, że no to zakończenie będzie naprawdę długie. Być może szykuje się cutscenka, która będzie trwała z jakieś dwie trzy minuty, więc no jeżeli to się pojawi, to na pewno zrobię wam omówienie tego dwunastego chapteru i wyjaśnię tą całą fabułę. By the way, drogi widzu, subujesz kanał? No przypominam, że subować ścigamy się z pandą, kto pierwszy wbije sto pięćdziesiąt tysięcy widzów. Przegrany zmienia awatar na dwa dni, kurmacie to? Jeżeli wygram to, no to panda będzie miał dwa dni mój awatar, ha ha ha, więc beczka, lecimy, także zostawiajcie suba, a my przechodzimy dalej. Do tego, kochani widzowie, słuchajcie, powiedzieli nam twórcy, co zrobią po dwunastym chapterze. A mianowicie, po dwunastym chapterze twórcy powiedzieli, że zrobią sobie przerwę. Tak jest, chcą sobie od tego wszystkiego odpocząć, zrobić sobie małą przerwę, a następnie po tej przerwie, cóż, nie wiadomo, jednak coś na pewno będą tworzyli. I są dwie opcje, albo będą próbowali rozwinąć to Piggy i stworzyć jakieś dodatkowe historie, jakieś dodatkowe opowieści, ewentualnie jakiś trzynasty chapter, czyli na przykład to, co się wydarzyło potem, jakieś inne takie dodatkowe informacje, ewentualnie, kochani, może stworzą nową grę a la Piggy dwa lub całkiem co innego. Jednak co dokładnie, tego niestety nie wiemy, ale możecie zgadywać na dole w komentarzach, być może ktoś z was trafi. Jeżeli chodzi o nasz dwunasty chapter, to twórcy gry powiedzieli jeszcze jedną rzecz, a właściwie to twórca gry powiedział jedną rzecz, która jest związana z tym właśnie chapterem. I mianowicie powiedział trzy słowa, które będą miały naprawdę duże powiązanie z właśnie nadchodzącą mapą. Pierwsze słowo jest to stay, drugie to jest choose i trzecie to jest illusion. A mówiąc po polsku, słowa te mówią zostań, czyli no w miejscu stoimy, et cetera, zostań w domu.
E, drugie słowo to jest choose, czyli wybierz, dokonaj jakiegoś wyboru. A trzecie słowo jest to iluzja, czyli jakaś, jakieś złudzenie, coś typu a la distorted memory. Po pierwsze, jeżeli chodzi o słowo stay, to prawdopodobnie chodzi tutaj o to, że wszyscy zostań, zostaniemy razem. Po prostu, no wiecie, wszyscy są zainfekowani, pewnie tych zainfekowanych, no niestety albo nie uda się wyleczyć, albo na przykład będziemy musieli ich załatwić, żeby pokonać resztę, albo prawdopodobnie wszystkich nie wyleczymy i ktoś tutaj, no straci rodzinę, na przykład George może stracić rodzinę, Doggy może stracić kolegów i w efekcie po prostu wszyscy zostaniemy razem, będziemy się trzymali razem. Natomiast jeżeli chodzi o choose, to tutaj mi przychodzi naprawdę fajna rzecz do głowy i mam nadzieję, że tak naprawdę będzie. A mianowicie choose można by zrobić wybór, czyli wybrać, co chcemy zrobić. Czy chcemy zrobić dobrą rzecz, czy chcemy zrobić złą rzecz, czy chcemy pomóc tej osobie, czy chcemy pomóc tamtej osobie. W efekcie można by otrzymać kilka alternatywnych zakończeń naszego Piggy, naszego właśnie dwunastego chaptera i to byłoby naprawdę niesamowite, naprawdę fajny pomysł. A natomiast jeżeli chodzi o słowo iluzja, to wydaje mi się, że po prostu historie tak naprawdę niektórych postaci są dla nas tak jakby jeszcze nie do końca znane, przez co mamy takie iluzoniczne pojęcie na temat danej postaci i tak naprawdę może okazać się, że postać, którą myśleliśmy, że znamy ją i wiemy jaka jest, okaże się całkowicie inna i będzie taki mindblow totalny, że na przykład jakaś zła postać okaże się dobrą, a ta dobra okaże się złą. Myślę, że coś takiego będzie właśnie z tym słowem iluzja związanego. I to w sumie tyle informacji, co mamy na temat dwunastego chaptera. Także mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o łapce w górze, o subie, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, jak zwykle o godzinie dwunastej. Także trzymajcie się, no i do zobaczenia. Hej!
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear